Jestem w tym straszny. Zajmijmy się czymś pożytecznym. Witajcie, moi drodzy. Jak zwykle Phasmophobia przed nami. Zgodnie z obietnicą zrobimy sobie dzisiaj coś większego. Może weźmiemy sobie Maple Lodge'a i zobaczmy, co dzisiaj stanie się w obozie, gdzie znajdziemy ducha. Czy będzie to Revenant? Czy będzie to Raiju? Jak będzie nas gonił, nie mamy szans. Liczę na Shade'a.
All right, we're here.
Okidoki.
Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Christopher Williams ma nas gonić, więc będziemy uciekać.
I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
Czujnik ruchu, sól, korki mamy przy ognisku. Hello? Okay, we are back.
The ghost here seems to be linked to a cursed object.
First object.
Go and take a closer look. Maybe using it will help you investigate.
I will take this, I will take this and go. Mamy wieczny wieczór, wieczny i śnieżny wieczór. Bang. Bang. Anywhere, anything. 0, 3. Jakiś szelest w krzakach. Idziemy dalej. Włączymy sobie korki. Otwarty namiot. Zamkniemy go. Znowu szelest. Zobaczymy, czy to zdecydowanie nie był zwykły szelest. 2,9 nie pojawiłoby się przy szeleście gałęzi. So I guess... Hello? Anyone home? Ghost? Are you here? Maybe? No? Suspicious. Very suspicious. Are you there? Maybe? Hello?
Okej. Mamy lustro. Good to know. Okej. Przy bałwanie. So you are here. Na samym wejściu. Ciekawe. Ile nam zażarło? Niewiele. Niewiele, niewiele. Ustawmy sobie kamerę. Weźmy sobie UV-kę, weźmy sobie aparat, żeby już tam go mieć. Ok, musimy sobie tutaj światło pogasić. Tak. Znajdź orby w śniegu. Raczej proponuję robić to. Proponuję raczej robić to w wanie. Brudna woda w łazience. Piątka. Ej, ej, ej. Spokojnie. Calm down. A. Rzucił czymś. Tylko gdzie? No idea. Zostawię jedną MF-kę tu. Zerknijmy te orby, chociaż ja nie jestem do końca przekonany. Zaraz weźmiemy sobie termometr.
Czy jakiekolwiek orby ja tu dostrzegę? MF piątka raczej wyklucza nam orby. Są dwa duchy, które mają MF5 i orby. To jest Raiju i Obake oczywiście. Więc maybe coś gdzieś szturnął, było słychać. Mamy tylko 55% sanity. To. Sprawdźmy najpierw, gdzie on może przewrócił coś nam tutaj. 9 stopni. 6. 7. W ostatnim update'cie napisałem: Where are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? Where are you? How old are you? Where are you? How old are you? Where are you? How old are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? Maybe not. On łazi sobie absolutnie w całej tej lokacji. Piątka gdzieś tam. Musimy chyba uznać też 7-8 stopni za Ghost Room, bo wszędzie mamy 15. A tutaj temperatura. Okej. Okej. Potrzebuję drugą MFK, bo on zachowuje się nierozważnie. Wywalił nam korasy. Cały czas czymś tam rzuca, tylko nie wiem, łazi gdzie popadnie. Popatrzmy sobie na te dotsy. Dotsy powiedziałyby nam wiele.
Patrzę na ten śnieg, to te niektóre płatki tak ładnie zawijają niczym orby. To jest orb. To jest na bank orb. To leci za wolno. Tak jest, leci w górę. Mamy orby. To nie jest dla nas ciekawa sytuacja i dobra informacja. Bo jeżeli to Raiju... No, przy bałwanku widzicie? Zobaczcie przy bałwanku. W tym momencie bardzo powolutku opada sobie orb. To są orby i zanika. Następny. Przy kapeluszu teraz. To są orby, to są 100% orby. Ale Dotsa nie widzę, więc jeżeli to jest Ghost Room, bo mamy Ghost Room, jakby miejsce ducha, to jest przy tym bałwanku, myślę, że już te dotsy by były. To daje nam lekką nadzieję, że to będzie Obake. Mówię nadzieję, bo autentycznie nie mam ochoty ścigać się z Raiju na tej mapie. Dobra. Idę sprawdzić, gdzie są fingery. Nie mam jeszcze kości. Przejdźmy się tu od razu. Światła nie tykał. Czymś nam tu rzucił. Że tą piłką, gdzie rzuciłem kamerę? W sensie kamerę, aparat. Aparat, kamerę. I have no fucking clue. Weź. Otwierał ten... Kuź. D. <laughs> Okej, misclick.
Misklik niestety się zdarza. Może znajdziemy gdzieś kość przy okazji. Kiwanie tych fingerów będzie żmudne. Też nic. Dobra, idziemy w kierunku domku. Bo jezioro wygląda pięknie. Hello. Hello, Mesk. Tu kości też nie widać.
Może jej nie widać, bo jej tu wcale nie ma. Druga łazienka. Touch something! 67. Czujnik ruchu, sól. Może weźmiemy sobie dwa czujniki. Zobaczymy, gdzie on nam tu łazi. Cały czas gdzieś tu łazi. Może tu? Nie mam aparatu. No i pięknie. Może tu i może tu na słupie. Czy on tu będzie chodził? Raczej nie. Może tutaj założymy tego motion sensora.
Jeszcze dwa. Już nam zaliczyło. Proszę. To ciekawe. Weźmiemy glowsticka i drugą sól. No cóż, zakładam, że to nie będzie Raiju. Raczej Raiju dawno już by się z nami tutaj ścigał. Więc te dotsy stąd wyłączę. Światło sobie możemy zapalić. I rozsypać sól. Mieliśmy tylko jedną? Nie, mieliśmy dwie. Zdjęcia mamy. Teraz byłoby bardzo miło, gdyby on w końcu dotknął nam czegoś. No. Otwórz te drzwi. Open the door. Come on. Jest finger na pierdzielonym blacie. Wiemy, że to Obake.
Uff. Długo, długo kazał na siebie czekać. Czy my mamy go odpędzić, tak? Kiedy nas goni. So we will do this. Będzie to trochę niebezpieczne w tym miejscu. Ale... Hold on. Nie, to są tylko miejsce... No! Okej, było blisko. Widzieliście całego hunta. Był dosłownie obok nas, bo widział, jak wchodziłem do łazienki, więc poszedł za mną tam. Ale już tam nie mógł mnie zlokalizować. Tak więc mamy wsio oprócz kości. Nie chcę mi się jej szukać, szczerze. Odpuśćmy sobie ten temat, bo trwałoby to pół godziny. Musiałbym dokładnie jeszcze raz każdą lokację przejrzeć, a jednocześnie wiązałoby się to z tym, że mamy 0 sanity i mielibyśmy hunta co minutę, dwie.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
285 dolków, Obake. Wszystkie obiektywy wykonane oprócz kości. Całkiem nieźle. 23 minuty. No campsite'a to nie jest tak źle. 4 eventy.
Nie był zbyt aktywny, szczególnie nie chciał za bardzo dać nam tych fingerów, więc trochę nam to zajęło. Tak czy siak, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli nie, możecie dać łapkę w dół. Możecie też subskrybować ten kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co tu wrzucam. I oczywiście do następnego razu trzymajcie się, udanych polowań, moi drodzy. Cześć!